Siemanko, siemaneczko, witam ponownie z mojego garażu. No i tam coś tam stoi na stojaku. Właśnie tymi drzwiami dzisiaj się zajmę. Ostatnio nie dałem rady, troszkę poszpachlowałem, jak widać, ale muszę jedną maszyną wyjechać, druga maszyna już się wietrzy. Także kurczę, no sami ocencie, czy jest dobrze. Dla mnie jest mega. W świetle słonecznym ten lakierek naprawdę jest przepiękny. Też i tak dzisiaj nie ma słońca, bo pochmurno, ale mimo wszystko uważam, że jest naprawdę super. Także no co, wyjeżdżam GTD i lecę z tematem. Tam troszkę poszpachlowałem ostatnio. No i co, zamierzam te drzwi w tym tygodniu zrobić. No i jeszcze tutaj, proszę bardzo, naszykowałem sobie szyberek. No i z tego co widzę, tam żadnych dołków nie ma, odprysków też nie widzę. Jakiś także, kurczę, no on jest czarny, to może go nawet nie będę podkładował, tylko po prostu zmatowię, nie wiem, 600, może 800. No i wtedy polakieruję już, wiadomo, nie? No, także nic. Dosyć gadki. Czas się wziąć za robotę, bo no niestety, ale czasu nie mam za wiele. Także nic, działam. A Wam miłego oglądania. No i cóż, moi drodzy, pracę na takim etapie. Niestety, ale musiałem przeszpachlować drzwi aż tyle, <laughs> że tak powiem, kurczę. No niestety między tymi zespawanymi otworami pod wpływem temperatury porobiły się dołki. No ale no nic, na tak dużym elemencie po prostu blacha zapracowała pod wpływem temperatury, no i niestety, no tak wyszło. Ale no nic, no nie ma sytuacji bez wyjścia. Także ogarnę sobie to, myślę, w ten sposób. No ja tutaj jest dużo tej szpachli nałożone, ale ja sobie to zetrę tak, że po prostu będzie jej no znikoma ilość, no nie, bo to po prostu pozostaje mi tylko w tych nieckach tutaj, co zostały między spawami, no ale myślę, że jest to spokojnie do ogarnięcia. Także no co, no szpachla schnie, a ja być może wezmę się po prostu za te drugie drzwi, zacznę je rozbierać, te prawe, bo tam na nich jest jeszcze tapicerka, szyba itp., tam takie te duperele, jak to się mówi, które będzie trzeba zdjąć do lakierowania, no to więc chyba zajmę się po prostu rozbiórką drzwi, a te niech sobie schną, no i tam się może się uda dwoje drzwi pomalować. No i ten szyber, jeżeli by się udało jeszcze to wszystko w tym tygodniu ogarnąć, to bym był naprawdę szczęśliwy. No bo to by było w sumie z lakierowania na tyle, no i zostałyby tam pierdoły, żeby tam Komorę silnika umyć i tak dalej, i tak dalej, bo jest cholernie zakurzona. No niestety auto 2 lata stało. No i tak wyszło po prostu, ale no nic, nie ma rzeczy nie do ogarnięcia. Także jeżeli bym pomalował te drzwi, to już po prostu zajmę się detalami, a mam coś fajnego, zaraz Wam pokażę. Przyszły mi takie rzeczy, o, hokej z MK1, z Golfa jedyneczki, to jest pod jedna połówka tego hokeja. Tutaj mam drugą. No i w dwójeczce fajnie to wygląda, jak to jest spięte razem i dane zamiast tego oryginalnego jęzorka, takiego pod tym pasem dolnym. No i znajduje się to w tym miejscu. O, tutaj właśnie się to montuje, tam troszkę trzeba przerobić, ale no to nic, to nie przeszkadza. Także będzie co robić, jakieś tam detale, pierdoły. No i co, jakieś pranie w środku, tapicerkę będę, znaczy tą podsufitkę będę obijał. Pierwszy raz w życiu, także myślę, że też będzie fajny z tego odcinek. Po prostu się będę uczył. No i co, no zobaczymy, jak to pójdzie, nie? Także kurczę, no nic, zabieram się za rozbiórkę tamtych drzwi, a tu niech sobie schnie i będę jechał z koksem, jak to się mówi. No i co, moi drodzy, walka z drzwiami dalej. No stwierdziłem, że kurczę, no nie jestem w stanie wyprowadzić tych wszystkich dołków, które tutaj są, po prostu na tak małej powierzchni, żeby to tak wytrzeć fajnie, tak lobem, wiadomo, żeby to zgubić. No to więc zaszpachlowałem sobie cały ten pasek jeden środkowy i o dziwo tej szpachli wcale nie ma tutaj dużo, tu jest taka delikatna warstwa, dosłownie tam nie wiem, 2-milimetrowa może, to maksymalnie w tych najgrubszych miejscach, jak to się mówi, co największe zagłębienia były. No i co? No i teraz wydaje mi się, że wyprowadzę sobie to jakoś w miarę. Czy taka długa, długa deska 30-centymetrowa, kurde, nawet nie wiem, gdzie ona leży teraz. No ale mam taki klocek szlifierski właśnie 30 cm. No i myślę, że tym razem, kurczę, jakbym wiedział, że to tak będzie mi wychodzi, a to kurde, to już jest trzeci raz chyba szpachlowane? Chyba trzeci raz, to bym od razu za pierwszym razem pierdyknąłbym całe tagi, kurczę, i podejrzewam, że na dwóch szpachlowaniach by się skończyło i tyle. I już by można było drzwi sobie podkładować, czy tam obrabiać od drugiej strony. No ale no nic, no człowiek całe życie się uczy, tak jak mówiłem, jestem, można powiedzieć, amatorem.
No i co, no jakoś myślę, że i tak to po ludzku będzie wyglądało. No, także kurczę, no niestety nie siedzę tylko nad drzwiami, jest już późno, kurczę, bo już się szarówka robi. Bo mam tu jeszcze parę tematów do poogarniania na placu, że tak powiem, także ja tutaj z doskoku sobie te drzwi robię, kurczę, i mówię, no nie wiem, czy dam radę je polakierować w tym tygodniu. A jak nie w tym, to dopiero za 2 albo 3 tygodnie nawet, bo wiadomo, teraz w przyszłym tygodniu będą święta. Także no nie będę działał przy aucie. No ale no nic, no zobaczymy, jak pójdzie. Jutro sobota, także jeszcze cały dzień jest. Także zobaczymy. Dobra, to nic, zabieram się do dalszych prac i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. No, także moi drodzy, dzień następny. Szpachla była już przytarta i przyszpachlowałem raz, kurczę, piąty już chyba. Ale to już jest takie wykończenie, to już tą szpachlą taką z najdrobniejszą gradacją, najłatwiej ścieralną, taka, to już tak zwany ten finish. A jeszcze jakieś tam ubytki takie, kurczę, obicia, bo nie chce mi się tego drzeć do gołej blachy. I tam zawsze coś sobie można, jak to się mówi, takie, o, widać tutaj taka ryska. No też tam została ściśnięta szpachla. Także zawsze sobie można coś takiego zrobić. No i co, zwolnił mi się, kurczę, mój koziołek do kładzenia części. No i sobie, kurczę, chyba chcę ogarnąć ten szyber, w sensie muszę tą uszczelkę zdjąć. Kurde, ja nie wiem jak to, czy jak ja to zdejmę, to czy ja to później założę, bo to, kurczę, ta uszczelka to jest dość chodliwy temat, jeśli chodzi o golfy. No ale no co, no jakoś trzeba to zrobić, kurde, oklejać to nie bardzo, bo to tu pod uszczelką też jest lakier, także kurczę, no będzie to do dupy wyglądać, także to trzeba będzie na pewno zdjąć. No może jakoś się uda, jak się nie uda, to się będzie szukać następnej i tyle, no trudno. No, także co? Działam z tym szybrem. Też go trzeba porozbierać, pooklejać chyba, bo nie wiem, czy to samą tą blachę, czy ja to zdejmę. No ale no nic, zobaczymy. Biorę się za działanie. No i może się uda jednak to wszystko pomalować. Bardzo bym chciał. No ale no to jak już wyjdzie. Biorę się za działanie. No i szyber rozebrałem, została sama blacha, ale spójrzcie na to. Ile tu jest rdzy. W życiu bym się nie spodziewał, że na szyberdachu tyle rdzy może być. No ale to tam w sumie do ogarnięcia. Tutaj nie ma jeszcze aż tak źle. Ale kurde, no w życiu się nie spodziewałem. Ja tutaj już trochę oczyściłem.
Także no, airstop będzie musiał się pojawić tutaj. Naprawdę, w życiu bym się nie spodziewał, a co najlepsze, że tutaj od tej strony nic, nawet żeby, kurczę, no, jakikolwiek purchelek się pokazał, nic kompletnie. Że troszkę jestem zaskoczony, no ale no trudno. Jakoś to się ogarnie. Na szczęście nie jest na wylot, tylko po prostu tak po zewnątrz, ale to nic, to ogarniemy. Ja tutaj ten szyber rozebrałem. Rozebrać to jedno, tylko weź to później złóż. I mam nadzieję, że nie będzie źle, że jakoś się to poskłada. Wszystkie części zostawiłem, śrubeczki powkręcałem na miejsce, bo są dość tak specyficzne i małe, żeby mi to nie poginęło. No ale no nic, no muszę go ogarnąć. I od spodu ja tu też epoksydem, jak już zrobię airstopem, jak wyschnie, to tu epoksydem zapierdzielę i to też tak kurde konkretnie. Jeszcze mało tego, przy składaniu ja to chyba nawet smarem tu spróbuję tak jakim kurde jakimś tawotem czy czymś tu opierniczyć, żeby tutaj nie, żeby to natłuścić. Ale no nic, no zobaczymy, zobaczymy. Na razie trzeba to ogarnąć. Także biorę się za działanie. I tak, moi mili, podkład rzucony. Jak widać, jak na razie jest jedna warstwa tego podkładu, czeka mnie jeszcze kolejna. Już mam rozrobiony nawet podkład. Mam około setki, także jeszcze na raz na pewno rzucę, ale czekam, aż sobie przyschnie. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, leję grubo tego podkładu z racji tego, że była szpachla i to dość dużo tej szpachli poszło, także żeby te rysy wszystkie po czyszczeniu zgubić. No a szyber, jak widać, szyber w sumie spoko, nie? Także no nic, czekam, aż wyschnie i polecę jeszcze raz z podkładem. No i wtedy wiadomo, później podejrzewam, że dziś wieczorkiem już poleci lakier. Także no nic, czekamy i działamy. No i cóż, moi drodzy, nadeszła ta chwila. Malujemy. Szyber już ma pierwszy strzał pomalowany.
Teraz drzwi. Właśnie też zacząłem już malować od spodu. Się ten stojaczek to jest kurde mega sprawa, mega sprawa. Bardzo się cieszę, że go zrobiłem. <laughs> Mogę drzwi pomalować na raz. Także naprawdę, naprawdę kurde dobry to był ruch. No i co? Na raz pomalowane drzwi na razie od spodu. Tutaj z góry jeszcze nie. W sensie od zewnątrz. No ale no co, no powoli, powoli do przodu. Powoli do przodu. Także dzisiaj pomalowane zostaną drzwi. Szyber już praktycznie jest. No i co, jutro niedziela, więc będzie składanie. Będzie składanie. Także zostaną mi do pomalowania tylko jedne drzwi. No i co, zajmiemy się wtedy pierdółkami. Takimi jak wydech, bo przyszedł mi wydech fajny. Dostałem w prezencie od kolegi. Tak, wydeszek już leży. O, nawet lotka. To jest ten tak zwany bumeran, tylko że to jest ta inna wersja tej lotki. Nie jest to płetwa taka wysoka, tylko to mniejsze skrzydełko. Sobie zamontowałem. No i wydeszek. Proszę bardzo. Też podwójna końcówa. Ultera. W fajnym stanie. Końcóweczki tylko trzeba przepolerować. Także zajmiemy się takimi pierdołami, no wiadomo. Także jeszcze jakieś tam szczegóły, no i później na sam koniec polerka, nie? Wiadomo. No ale to mówię, najpierw rzeczy ważne i ważniejsze. Także zabieram się za malowanie. Teraz od zewnątrz. No i co? A wy oglądajcie. No i kolejny dzień. Niedziela. Zobaczcie, jak lakier wyszedł. Coś pięknego. Szkiełko, idealnie. Gdyby nie kilka tych brudków, pyłków, to bym nawet tego nie polerował. Ale zobaczcie, jak mnie widać w odbiciu lakieru.
No coś pięknego, coś pięknego, naprawdę. Najlepiej, najlepiej pomalowany element, który udało mi się zrobić. No, także jest pięknie. No co, no zaraz montujemy do Golfa, jeszcze muszę go przyzbroić. Pierwsze co, to muszę go tutaj założyć ogranicznik, bo od tej strony będzie mi go łatwiej przykręcić. Po prostu jak są drzwi zdjęte. No i co? No i przykręcamy na auto. No i za chwilę prezentacja. Zobaczymy, jak to wygląda. Także no nic, biorę się za przykręcanie i wrzucam na samochód drzwi. I proszę bardzo, moi drodzy. Na obecną chwilę wygląda tak, czyli już bardzo dobrze. Bardzo fajnie się to prezentuje już z daleka. Widać, jakby autko było już całe. A tu pak. A tu tada. Jeszcze trzeba poskładać środek. W sensie boczek drzwi, no ale wiadomo, muszę sobie tutaj wygłuszyć jeszcze. Także zaraz do tego przystąpię. Dotnę sobie na wymiar tutaj taką no tą matę wygłuszającą, którą tam kleiłem tylne błotniki. No i co? Szyba już się opuszcza, podnosi. Wszystko działa. Także jest fajnie, jest fajnie. Drzwi się zamykają bardzo delikatnie, można powiedzieć, i otwierają się też bardzo delikatnie. No, także dobrze to wszystko wyszło. No, a do tych, którzy będą drzwi montować i tak dalej, i tak dalej, trzeba pamiętać o tej pierdółce, żeby to zanim to dokręcicie i zanim pierdykniecie drzwiami mocno, trzeba zwrócić uwagę, czy zamek, który jest tutaj, zgrywa się z tym bolcem. Z racji tego, że właśnie tutaj jest regulacja, jak się to odkręci, to to lata sobie tak dość duży zakres ma tego ruchu. No i po prostu, żeby nie było takiej sytuacji, że zamek się minie z, jak to się mówi, zamek się minie z bolcem i jak pierdykniecie drzwiami mocno, to po prostu może się to albo tu skrzywić, albo zarypiecie tym tutaj właśnie zamkiem, czyli no można sobie uszkodzić zamek, albo tu może się wygiąć. Także należy o tym pamiętać, że zanim się to wszystko skręci, to trzeba pamiętać, żeby tu spojrzeć sobie, a to elegancko widać, czy zamek wchodzi, czy bolec wchodzi idealnie w zamek. Także no wiadomo, tutaj jeszcze pierdółki do wyczyszczenia, ale to już są szczegóły, nie? Także no nic, i drzwi zamykają się Dosłownie pyk, jest elegancko, czyli tak jak powinny się drzwi zamykać w każdym samochodzie. Także no nic, działam dalej, działam dalej. No i mata docięta, wygłuszone, wygłuszone jeszcze. Sprawdzić, czy wszystko na pewno dobrze się podnosi, się zamyka. O, wszystko super. No, także można działać dalej. Teraz muszę te wszystkie kołeczki, które tutaj były dookoła, te do podtrzymywania tapicerki muszę założyć. No i co? I drzwi dzisiaj będą skończone. Złożone na cacy. Także super. Dobra, biorę się za robotę. No i tak, moi drodzy, etap montowania drzwi uważam za skończony. Jak widzieliście wcześniej, zostały wygłuszone i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, jak one się otwierają. Delikatnie. I proszę bardzo. Drzwi już uzbrojone. Wszystko zostało złożone tak, jak ma być. No wiadomo, to już ma 30 lat. Listewka popękana. O, może gdzieś uda się dorwać inną. Ale najgorsze jest to. Kurczę. No nie mam w dobrym stanie niestety takiej brązowej rączki. Nawet zastanawiam się nad tym, czy nie założyć czarnej, kurczę, no bo jednak trochę mnie to razi tutaj. O, proszę zobaczyć, jakie ona jest. No sfatygowana niesamowicie, no ale no nic. Niestety to ma 30 lat. No i lepsze nie będzie. Ale no cóż, może uda się kupić w jakimś fajnym stanie. No jak na razie lewe drzwi złożone. Także, a teraz jak się zamykają. O, nie domkło się. O, bardzo delikatnie, tak jak drzwi powinny się w Golfie zamykać. Także no nic, moi drodzy, w tym odcinku to będzie na tyle. Także do następnego. Trzymajcie się, cześć.